W czwartek przed meczem nieznani sprawcy opublikowali swoje stanowisko dotyczące obecnej sytuacji w klubie, w którym nie szczędzili gorzkich słów w kierunku zarządu. Długie oświadczenie zakończyli słowami: jeśli będziemy zmierzać dalej w tą samą stronę, nowy sezon rozpocznie się przy pustych trybunach. Kropka. W sobotę postanowili pokazać, jak może to wyglądać w praktyce. Przed spotkaniem na Żylecie pojawił się transparent o treści: wyjdź na piętnaście minut razem z nami, jeśli gardzisz nieudacznikami. Wraz z początkiem meczu większość stadionu opuściła trybuny, a na płocie pozostało płótno. To są trybuny na miarę zarządu Legii. Po kwadransie legioniści wrócili na swoje sektory. Oprócz stosownych przyśpiewek pojawiły się także kolejne transparenty. czterdzieści milionów z biletów, pięćdziesiąt osiem milionów z transferów. Mioduski, Zieliński, Mozyrko, Jurczak, Hera. Gdzie jest drużyna, na jaką zasługuje Warszawa? Mioduski, gdzie jest dyrektor sportowy? Mozyrko, dyletant, amator i leń. Nie chcemy w klubie takich zer. Jurczak, gość od Excela, po co za transfery się zabiera? Legia tym razem wygrała, a mecz z wysokości trybun oglądało osiemnaście tysięcy czterystu sześciu widzów, co było drugą najwyższą frekwencją w tej kolejce i zarazem najniższą w tym sezonie na stadionie przy Łazienkowskiej. Subskrybuj Piknik T V, żeby być na bieżąco.